Wyglądać zespołowy pressing. Podanie otrzymuje teraz Werner. Poprzeczka! Bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Bramka! Proszę Państwa! Tym samym ma... Dobra interwencja, rywal bezradny. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Gonzalo Guedes? No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien. Oj, długo będzie to rozpamiętywać. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Kibice żądają strzału. Gol! Nie, słupek! Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Ależ piękny gol! Jak on się złożył do tego strzału! Piękne, piękne wykończenie!
Jay Cheatham, happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor and Brian.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć.
Guedes dostał piłkę. Będzie strzał, uwaga! Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji!
W tej sytuacji i kibicom, i nam wydawało się, że piłka...
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. I teraz poprzeczka, ale gramy! Szansa na gola! Udaremnił, świetnie się tutaj zachował. Potrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Dembele! Poprzeczka, nie ma gola! Piłka w grze! Ach, gdyby tylko trochę niżej ta główka.
To byłaby ładna bramka, ale cóż, nie udało się. Trzeba próbować dalej.
P S G traci piłkę. Bramkarz robi swoją robotę. Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. I jest gol! Gol po sam na sam. Poprzeczka, nie ma... Mbappé będzie groźnie. No i znów zabrakło centymetrów. O, zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę niż on trafił piłkę. Jordi Alba pod presją ze strony rywala. I mamy podanie do Neymara. Za linię końcową, czyli zaraz będziemy mieli rzut rożny. Decyduje się na strzał. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Dobra, teraz szansa przed Wernerem. Jak można nie sfinalizować?